Wreszcie zrobiła się jakaś względna pogoda na rower, a nie tylko ta ciapa i ciapa. Także jadę nagrywać magazyn ligowy, więc przyjemnego oglądania. Magazyn ligowy o sezonie zimowym oczywiście. Trwa karnawał.
Tak. <laughs> No. Karnawał, zaraz kolega Łukasz będzie miał urodziny, więc w sam raz dzisiaj się ładnie tam ubrał na tę okoliczność.
Trwa też festiwal, karnawał, bramek na balonie i na hali. A na hali to chyba najwięcej od dawna.
Ładują. Tak, ładują te właśnie bramki na hali. Na balonie to zawsze ładowali. No ale to ładują na tej hali, no bo jest widoczna różnica poziomów.
Czekaj, bo się spocę pod fryzurą.
O mistrzostwo walczą po tych kilku kolejkach, taki wniosek. SIF, Oponix, nie powiem tego.
Co? Planeta Mebla? A w życiu!
Nie, nic nie będę.
Jakie mistrzostwo?
O mistrzostwo nie, ale o medale.
Już wam pokazali jedni, zaraz pokażą wam drudzy i pokażą wam trzeci.
No, czyli czwarte miejsce. No i drużyna.
Jeszcze MPK was walnie.
Ale przegrało już z nami.
Aha. To czy, przepraszam, cofniemy.
I jest drużyna, która zaskakuje wszystkich. Drużyna FC Ukrainy. Przyszedł debiutant, nikogo żeśmy tam u nich nie znali, a oni tam pięknie grają.
A ja sobie...
I to tu na hali mamy sytuację, że no raczej jak czego byśmy nie wytypowali teraz, patrząc na tabelę, no to myślę, że jakby się tak sezon skończył, to by nikt nie miał w ogóle z jakiegoś...
Steve ma zaległy mecz.
No tak, ale jakby mówię, jakby taki był układ tabeli na koniec sezonu, który jest obecnie, to nie byłoby żadnego zaskoczenia. No SIF, wiadomo, no patrząc na skład, gdzie sobie mogą, jaką piątkę nie wystawią, to będzie ona <laughs> bardzo mocna, no to
Podobno o to chodzi w piłce naszej.
tyle gwiazd na parkiecie, to dla mnie byłoby za dużo. Ja mam jedną gwiazdę. Pozdrawiam Adama.
Poza drużyną z Ukrainy jakieś zaskoczenie, jakiś zawodnik?
Dla mnie Łazorczyk z Oponiksu.
On w MPK grał wtedy na hali?
Grał w MPK, grał w Goi. No i nie miał takich liczb, jak ma teraz. No, ofensywnie ciągnie ten Oponix w tych pierwszych meczach.
No Ponix co chwilę tam w zasadzie innym składem. Raz przyszedł, dwa razy przyszedł Czaja, dwa razy przyszedł Boniek, czy raz przyszedł Czaja, raz Boniek, Marek Konieczny był raz.
No właśnie.
To przechodzimy na balon? Na balonie co?
Tak, na balonie. Na balonie dwie ligi i tutaj jest troszkę więcej zaskoczenia, takich zaskoczeń, że tak powiem. No w pierwszej lidze pierwsza czwórka to jest taka sama czwórka, jak zakończyła sezon poprzedni, czyli Baumit, Planeta, Mebla,
Napromieniowani.
Napromieniowani, Performance, dawniej Kerwer.
No, czyli tam oni się tam...
Czyli też jest właśnie ta czwóreczka.
Ktoś wypadnie z medalu, tak?
Tak, to tutaj te drużyny będą o ten medal walczyć. No a później są drużyny, które praktycznie, no patrząc na te wyniki, każda jest praktycznie z każdą w stanie tam zapunktować, nie? Tam jest jedno takie zaskoczenie negatywne dla mnie, że tak powiem. Jest to postawa Old Blue Angels i Fulanito, czyli takich dosyć uznanych ligowców.
Jedni i drudzy mają ten sam problem.
No chyba tak, ale zależy kto co.
O Old Blue Angels już powiedziałem raz, że są coraz bardziej old.
Tak, Old. A Fulanito chyba.
No Fulani to no też jest, no nie oszukujmy się.
No i tak, one w strefie spadkowej, bez punktów.
Tomek Szabłowski, który siedział na tym miejscu, kontynuuje swoją formę z jesieni. A propos zero. Mieliśmy... Takie były emocje. Mieliśmy dawno niewidziane 0-0.
A to nie oglądałem.
Elektrosat z Januszem.
To tylko Janusz by takie rzeczy mógł zrobić. No.
To nie, zapomniałem, że to chodziło.
Jezus, Dawid Pałasz czyste konto zachował. Niemożliwe.
A, bo on gra. A jeju, to też nie wiedziałem, do tego też nie piłem. A to, no widzisz pan, jak ja podświadomie, kurde, żeby tylko się dopieprzyć.
Tak,
Czekaj, bo tu jakaś reklama, ale nam za to nie płacą.
tak, właśnie. Ten. No i jak przeszliśmy tak płynnie do pierwszej ligi, no to tam drużyna Janusza no już dobrze zaczęła, pierwszy mecz wygrała, porażka, remis 0-0. Nie wiadomo, czy będzie awans, a ktoś tam mówił, że będą walczyć.
Ale nie, to nie ich styl.
Nie ich styl.
Nie. Fajnie grają, fajnie gra kreowanie Marek.
Nie w tym sezonie. Kreuje.
Tak, dużo biegają aktywnie, wymienność.
No ale w tabeli słabo stoją.
Ale fajnie gra. No oni już tak widać ograni balonowo. Dobra, to jedziemy jeszcze z bieżącymi sytuacjami.
Dzisiaj 13 nie, to nie. No z bieżącymi, czyli o czym chcemy rozmawiać, bo ja to tak mam.
No to ty masz scenariusz.
No ale to taki scenariusz
Siedzisz tam, no to teraz wiesz. No.
o zapisach do nowego sezonu. Wiosna 2022.
Do końca miesiąca?
A już powiem Ci, mam to zapisane dokładnie.
A tamte do 13 chyba?
Tak jest, do 30 stycznia ekipy, które grały w poprzednich sezonach, które już grały, mają potwierdzić, tak, czy grają dalej, wysłać formularz, opłatę uiścić, że tak powiem.
To mają potwierdzić, czy grają dalej? Dzięki.
No, dzięki. No a nowe drużyny do 13 lutego. Taka sama zasada.
To też niedużo, mniej niż miesiąc. Zwłaszcza, że dziś 20.
Tak, to tu niecałe 2 tygodnie, no to tak.
Gdyż zaskoczę Państwa, nie jest to na żywo.
Nie jest. <laughs> Nie jest.
Jak bardzo nie na żywo okaże się, kiedy to zmontuję. Zachęcam do czytania różnych rzeczy, bo się pojawia
Pojawiają się filmy, teksty.
do tego. To się wytnie, będzie kontynuowane, już mam zebrane ten, co jakieś mniej więcej 2-3 tygodnie się uzbiera, to wtedy wrzucam rzeczy, które nie znalazły się w podsumowaniu tygodnia, które zgodnie z nazwą wielu zawodników mówi, to się wytnie. No, wytnie się, a potem się wykorzysta do czegoś innego.
No, nadal teleturniej prowadzisz, słyszałem.
Teleturniej to już w zasadzie nagrany zostaje jeszcze jedno miejsce.
Kończy się.
Jak ktoś chce, może pisać luki@wrocbal.pl, bo dziś dogrywam, tak trochę symbolicznie jestem ubrany na pomarańczowo, gdyż dogrywam zawodnika, który w pomarańczowej koszulce biega we Wrocbalu od lat, w
W żarze.
żarze tropików. Co, jak oceniasz poziom uczestników i poziom trudność pytań?
No różnie, zróżnicowane. Z 2 odcinki, jak tak przeglądałem, to bym miał problemy, a 2 to się zdziwiłem, że te osoby, które tam występowały, takie błędy popełniały. O jakich rzeczach regulaminowych mieliśmy coś powiedzieć.
Były teksty na stronie.
Były teksty i teraz...
W jednym i w drugim było o obuwiu, to wiem.
<clears throat> No to tak, w lidze pod balonem, bo tak wrócimy do ligi pod balonem, nie można grać w korkach.
I w razie czego można skończyć, tak jak już to kiedyś pokazywaliśmy, tak, że bramkarz wojskowy grał.
Nie tylko bramkarz.
No tak, no jeśli sędzia zauważy, jeśli przeciwnik zauważy i zgłosi sędziemu, jak najbardziej, wtedy schodzi i ten.
To niestety macie przegwizdane.
No.
No, ale to jest regulamin obiektu.
Będą jokerzy, jokery
Można bramkarza w każdej chwili, bo to też cały czas pytanie, czy można bramkarza. Bramkarza zawsze można w każdej chwili, tylko bramkarz nie może już grać w polu wtedy.
i nie może być zawodnikiem innej drużyny.
Wiadomo, no i może być tylko zgłoszony, jeżeli macie miejsce w składzie, żeby go zgłosić, tak?
Czyli jeśli zagrało 20 chłopa, to niestety.
To do widzenia, to nie da rady.
A jak zagrało 19, no to ten, co nie zagrał, do skreślenia.
No, w lidze OFC będzie możliwość jeszcze jokerów, tak samo jak na hali. To jest 17-19 lutego. Na hali taka ewentualna.
Za miesiąc już będzie za późno.
Tak, za miesiąc będzie za późno. A na hali taka ewentualność, jak tu patrzę, 7-10 lutego.
Zimno się robi, też będzie za późno.
<laughs> Też będzie za późno. I ta sama zasada, bramkarza możemy zgłosić w każdej możliwej. Na formularzach, drodzy Państwo, zgłaszamy. I w mailach piszemy, co zgłaszamy, gdzie zgłaszamy, jak się chłop nazywa i tak dalej, a nie, że później trzeba szukać, kto to jest, bo to... No nie chcemy być jak biurokraci. Naprawdę, nie chcemy być jak biurokraci.
On chce, ale ojeju, jemu dać władzę to
To byłoby źle, tyle wam powiem. Bo to my tu mówimy, że w korki na balonie nie można, a na hali też jakieś nowe nie, jakieś no też nie, ale jakieś nowe dyrektywy weszły.
też nie można w korkach. Tak, bo tam się zmieniło zarząd, czy ktoś tam i też trzeba mieć zmienne.
Jak to Marek Olszewski napisał, i strój na WF na dodatek.
To jest od nas niezależne. Jak tak wymaga ktoś, kto wynajmuje nam obiekt, no to trzeba się dostosować.
No trzeba, no. Co mam powiedzieć? O ceremonii nie mówimy nic, bo to jutro.
Bo to jutro, tak.
A my się wyemitujemy tak.
Zanim to się zdąży wyemitować, to... No nie, do jutra nie zdąży.
Drodzy kapitanowie, kierownicy, osoby funkcyjne, to wy musicie się pofatygować do koordynatora w celu uzupełnienia protokołu. Jakbyście przeczytali piękny nasz regulamin, to byście wiedzieli, że to nie popłaca takie niestawianie się.
Też macie patrzeć, kto jest zawieszony za kartki, bo się już zdarzały sytuacje i...
Sytuacji, no nagle mówię, żeby nie było później, jak to mówił klasyk.
A na hali kartek trochę jest, Andrzej Malec sędziuje. To...
My też zapraszamy do Decathlonu. Decathlon jest partnerem naszej ligi.
Zwłaszcza, że teraz każdy dostaje albo dostał te kupony na 10% jednorazowej zniżki na...
No, jak zrobicie większe zakupy, to wam się to jakoś opłaci.
No mniejsze też, no zawsze to zależy, no jak się kupi opaskę kapitana za dychę, no to złotóweczka.
Parę złotych.
Słuchaj, niektórzy ludzie tu w tym miejscu, w teleturnieju przegrywali nie takie pieniądze.
No ale to ty o Mariuszu mówisz. Zapomniałem powiedzieć, że tam nowy kapsik się ukazał.
Gdzie?
Na HS-ie.
A nie widziałem.
Jest Hunil Bae.
Przepraszam, to się wypipka. Coś ty powiedział?
Hunil. Hunil Bae.
Przepraszam, nie, to nie powinno się żartować z...
A po koreańsku to ja nic wam nie powiem, ale poczekaj, to możemy powiedzieć po węgiersku.
Chcesz się pożegnać, tak?
Nie.
Ładnie. Moim zdaniem na schledano będzie najlepsze. No zobacz sobie, co to znaczy.
To jest nasledano, nasledano. Dobra, niech będzie.
Już wiesz? No, na schledano.
To ty pierwszy, ja drugi.
No to ja już powiedziałem, już ile razy mam powtarzać.
To naschledano nam.
Wam.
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 Ahoj.
Nie wiem, w którym momencie przestało się nagrywać, może wtedy, gdy słodziliśmy sponsorom, więc...
No może.